Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Dzisiaj wysłuchacie pierwszej części rozmowy z prezesem okręgu P Z W Opole. Będziemy starali się uzyskać odpowiedzi od prezesa, od zarządu na tematy te, które dotyczą tych zarzutów, które padają w przestrzeni publicznej pod kątem właśnie układów, działań różnego rodzaju niestatutowych i burzących wędkarzy. To pojawił się materiał taki osoby, która reprezentuje jakby część wędkarzy i wskazuje jako Opole taką, taki przykład, który należy już z definicji zmienić. Odpowiedzi, które tutaj usłyszycie, to jest jedna część. Druga część będzie w następnym wywiadzie z Wiesławem Misiem, który jest prezesem okręgu Opole. Zapraszam do posłuchania. Dzień dobry Państwu, kłania się Rafał Chwaliński. Moim i Państwa gościem dzisiaj jest prezes okręgu Poznań, e, przepraszam, prezes okręgu Opole, Wiesław Miś, który też jest członkiem zarządu głównego do spraw młodzieży. Witaj.
Witam, witam.
Parę, parę rzeczy pojawiło się w przestrzeni internetowej. Troszeczkę co niektórych rozgrzewa aspekt wszystkich zmian, które mają nastąpić albo też mogą nastąpić poprzez walne wybory, jak i też same wybory w kołach i w okręgach. Ale tutaj też wywołano ciebie do tablicy przez jedną z osób, nie będę tutaj akurat cytował, ale wskazuje na to, że Opole jest takim przykładem uzurpatorstwa sobie przez zarząd wszystkich decyzji, że do was wpływają różne wnioski, odrzucacie je, nie podając przyczyn i tak dalej. No już nie wspomnę o kolejnych rzeczach, jak praca z młodzieżą. Jak byś się do tego odniósł i co z twojego punktu widzenia?
Jasne. Szanowne koleżeństwo, Polski Związek Wędkarski, a więc i Okręg Opolski działa na podstawie statutu, który wyraźnie wskazuje, że pomiędzy zjazdami władzą w okręgu jest zarząd okręgu, natomiast pomiędzy posiedzeniami zarządu okręgu władzą jest prezydium zarządu okręgu, natomiast pomiędzy spotkaniami prezydium zarządu okręgu władzą jest prezes. I ściśle się tych zapisów formalnych trzymamy. Jeżeli chodzi o jakby jest jakieś sygnały, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, to nie mają one nic wspólnego ze stanem faktycznym, ponieważ wszystkie decyzje prezesa i prezydium są akceptowane, zatwierdzane indywidualnie przez każdego z członków zarządu okręgu i tamże w wyniku imiennego głosowania każda uchwała uzyskuje akceptację bądź nie. Natomiast jeżeli chodzi o uzurpowanie sobie prawa do podejmowania decyzji, to właśnie do tego zostaliśmy upoważnieni na Okręgowym Zjeździe Delegatów, a więc do podejmowania decyzji w interesie ogółu wędkarzy, a nie tylko grup, wąskiej grupki ludzi, którym wydaje się, że mogą sobie uzurpować prawo do wyrażania zdania w imieniu wszystkich. Jeżeli chodzi o wnioski, to tak jak powiedziałem, one są analizowane i też decyzje w ich sprawie są podejmowane w interesie ogółu wędkarzy, a nie tylko wąskiej grupy tych, którzy by chcieli na przykład zwiększać ilość i areał łowisk no-kill. Przypomnę, że w okręgu opolskim, wyraźnie przodującym tak naprawdę w tym wszystkim, mamy prawie dwadzieścia łowisk no-kill i jest to na ten moment dla nas liczba wystarczająca. Niemniej jednak trwają prace komisji, która została powołana w tym celu, aby ustalić zasady tworzenia nowych łowisk i aby określić jakby zasady ich funkcjonowania.
Ale powiedz mi na przykład, czy jakieś osoby z zewnątrz, z innych kół y, uczestniczą w waszym posiedzeniu, czy są to zamknięte tylko i wyłącznie wasze posiedzenia zarządu i na których rozpatrujecie wnioski, czy to jest bardziej tak otwarte i każdy może?
Z definicji nie mamy tajemnic, ponieważ nasze uchwały są publikowane na tablicy ogłoszeń w okręgu i tam, że można po każdym prezydium, po, po każdym zarządzie zapoznać się z uchwałami. Natomiast w związku z tym, że jesteśmy też przedsiębiorstwem handlowym, ale także rozpatrujemy sprawy fizycznych członków naszego okręgu, to nie zawsze te obrady są dostępne dla tych, którzy by chcieli przyjść i słuchać.
Natomiast jeżeli patrząc pod kątem takich zarzutów jak to, że tak na dobrą sprawę wszystkie wnioski, które do was wpływają, są odrzucane. Czy te wnioski faktycznie tylko są i wyłącznie od takiej...
Halo?
Halo?
To oczywiście nieprawda, ponieważ y, część wniosków została odrzucona w związku z faktem, że y, najczęściej zmierzały one do y, zaostrzenia y, norm, czyli wymiarów okresów ochronnych dotyczących y, wędkowania na wodach, y, na przykład na wodach kołowych, i dlatego też, aby nie robić zbyt wielu bardzo trudnych i rozproszonych przepisów, próbujemy je unifikować. I dlatego też między innymi te wnioski są przez zarząd okręgu, bo to zarząd okręgu je rozpatruje, odrzucane, ewentualnie odsyłane do Komisji Ochrony i Zagospodarowania Wód do ponownego rozpatrzenia.
A jeżeli chodzi o sam fakt na przykład tego, że okręg za mało prowadzi zarybień, albo te zarybienia nie są do końca jasne.
Oczywiście jest to nieprawda. Zwiększyliśmy kwoty zarybieniową w ostatnich dwóch latach z pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilogramów przeliczeniowego karpia na hektar. Ponadto zarybienia odbywają się w obecności społecznych inspektorów zarybieniowych i przedstawicieli kół, które opiekują się daną wodą, i zarybienie bez udziału przynajmniej jednego przedstawiciela z zewnątrz po prostu fizycznie nie może się odbyć. Także nie ma tutaj żadnej, żadnego ziarna prawdy w tych stwierdzeniach, żeby potwierdzić, że nasze wody opolskie są bardzo interesujące. To chcę zauważyć, że w ubiegłym roku, który, jest, który był rokiem trudnym, w W okręgu opolskim Polskiego Związku Wędkarskiego aż dziesięć tysięcy członków z zewnątrz opłaciło składkę na ochronę i zagospodarowanie wód. Co to znaczy? To znaczy, że nasze wody są rybne, w miarę przyzwoicie zagospodarowane i wywołują zainteresowanie wędkarzy z terenu całej Polski. Więc tutaj same liczby mówią za siebie.
Jeżeli chodzi na przykład o kwestię zarybień, to jedno, a druga kwestia jest taka, czy na przykład są jakieś głosy albo docierają do was informacje o tym, że ludzie chcieliby uczestniczyć przy tych zarybieniach. Czy to jest jakiś problem generalnie, żeby byli poinformowani?
Oczywiście, że ma najmniejszego problemu. Praktyka jest taka, że jeżeli wybieramy się specjalnym, przystosowanym do tego pojazdem do dostawcy ryb, to ma obowiązek w tym przedsięwzięciu uczestniczyć przedstawiciel rejonu, na terenie którego odbywa się zarybianie. On uczestniczy w przeważaniu ryb, a następnie pod jego nadzorem ryba dostarczana jest do miejsca, gdzie odbywa się redystrybucja albo bezpośrednie zarybianie. I wtedy też jest kolejny przedstawiciel koła, który zajmuje się daną wodą i w związku z tym ten nadzór bezpośredni, społeczny wędkarzy jest no, nie pozwalający na żadne jakieś dwuznaczne sytuacje.
Powiedz mi na przykład, czemu mają służyć rejony? Bo tutaj głosy padają, że rejony to też jest pewna blokada, żeby ta demokracja funkcjonowała, że to tak panuje taki układ.
Chcę wyraźnie powiedzieć, że rejony pozwalają rozwiązywać problemy tych wód, z którymi są związane. I tak na przykład jest rejon Jeziornyski, gdzie główną wiodącą wodą jest, są dwa jeziora i tamtejsze koła mogą artykułować swoje oczekiwania pod względem zagospodarowania i ochrony wód, spotykać się, organizować imprezy sportowo-rekreacyjne, a więc wbrew temu, co niektórzy twierdzą, jest to takie miejsce, gdzie Ta współpraca jest celowana i dotycząca pewnego terenu, z którym identyfikują się w oczywisty sposób wędkarze związani z danym terenem.
A jak byś ocenił pracę rejonów, bo te rejony już funkcjonują u was długi czas?
One bardzo dobrze działały do momentu
kowida.
zaistnienia pandemii, natomiast teraz jak i praca kół i działalność jest dość mocno ograniczona z oczywistych względów.
Mhm. A tak już na koniec, porozmawiajmy o tym takim dosyć kluczowym elemencie, mianowicie młodzieży. Pada zarzut, że głównie tylko i wyłącznie casting sportem się zajmujecie. No oczywiście nikt nie ma nic do tego, ale są potrzebne rozwijanie młodzieży i szkolenie tej młodzieży i tak dalej. Jak to z twojego punktu widzenia wygląda?
Widać, że osoby, które podnoszą takie, takie, takie tezy, kompletnie nie mają wiedzy na temat tego, jak działa młodzież w naszym okręgu. Chcę od razu zauważyć, że jesteśmy pierwszym, pierwszym wiodącym okręgiem, jeżeli chodzi o ilość członków, uczestników w okręgach. U nas stopień uzwiązkowienia członków uczestników to ponad jedenaście i pół procent. Zdecydowanie najwięcej w Polsce, a jest to dwa i dziewięć dziesiątych tysiąca członków uczestników, czyli bardzo dużo, to jest mniej więcej tyle, ile łącznie ostatnich dziesięć okręgów w naszym kraju. Więc zarzut ten nijak nie ma styczności z, z rzeczywistością. Natomiast jeżeli chodzi o casting sport, jest to jedna z form edukacji wędkarskiej, wcale nie najważniejsza, ponieważ jakby dobrze prześledzić kalendarz imprez organizowanych przez naszą Komisję do Spraw Młodzieży, to te imprezy castingowe mają miejsce tylko i wyłącznie albo przede wszystkim w okresie zimowym w halach sportowych, kiedy nie ma innej możliwości organizacji aktywności dzieci i młodzieży. Ponadto to nie okręg jest od organizacji pracy w środowisku dzieci i młodzieży, a koło. I ono za to odpowiada, jest to jeden z celów statutowych. Okręg jest od tego, aby wyposażyć koła w odpowiednie narzędzia, pomoce, w ludzi, którzy posiadają wiedzę praktyczną i teoretyczną do pracy z młodzieżą. A więc tam należy poszukiwać rezerw. Nie twierdzimy wcale, że jest idealnie, ale na tle kraju jesteśmy zdecydowanie najlepsi i chcę to bardzo wyraźnie podkreślić. Praca ta jest prowadzona w sposób przemyślany, systematyczny, przy no, oczekiwanych nakładach środków, bo bez pieniążków niestety niewiele da się zrobić. Także apeluję do tych, którzy mają jakieś wątpliwości, aby sami przymierzyli się do pracy z młodzieżą, bo nikt w kole za nich tego nie zrobi.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, tak żebyśmy już zakończyli. Poza tym, że dużo jest pozytywów, czy widzisz takie rzeczy, które są negatywne, które trzeba by było zmienić, trzeba by było poprawić, nawet już w kontekście takim, że przyszłe wybory, które by miałyby być, mogłyby temu właśnie sprzyjać?
Oczywiście wydaje mi się, że jest cała całkiem znaczna grupa kół, które są mało aktywne, żeby nie powiedzieć pasywne. I wydaje mi się, że w sposób naturalny trzeba powoli eliminować te koła, ponieważ działalność związku nie polega tylko na zbieraniu składek i organizacji dwóch zawodów wędkarskich na początek i na koniec sezonu. I sprzyjają temu, myślę, prace Komisji Statutowej, gdzie wyraźnie pojawia się tendencja do tego, żeby po pierwsze koła były zobowiązane do posiadania wody, którą będą się opiekować. Jeżeli nie będą posiadać takiej wody, to będą miały obowiązek taką wodę znaleźć albo połączyć się z kołem, które e, posiada taką wodę. Druga rzecz to obowiązek świadczenia pracy i egzeka- egzekucji tej pracy na rzecz e, związku. Jest on zapisany w sposób miękki. E, Nowy statut będzie, jak sądzę, e, posiadał bardziej ostre zapisy, które będą wszystko precyzować, co spowoduje, że koła będą miały środki finansowe albo ludzi do wykonywania prac związanych na przykład z utrzymaniem porządkiem i czystości na wodach, których się opiekują.
Dziękuję Ci bardzo za tą wypowiedź i chciałbym Cię zaprosić jeszcze na kolejną, jeżeli będą następne pytania do tego. Moim i Państwa gościem był prezes okręgu Opole Wiesław Miś.
Dziękuję. I zanim skończymy, to chciałbym wyraźnie powiedzieć, że według naszych wyliczeń staramy się reprezentować zdanie dziewięćdziesięciu pięciu procent wędkarzy zrzeszonych w naszym okręgu i nie ukrywam, że zależy nam na tym, tak żeby także przekonać te brakujące pięć procent. Zapraszamy do dyskusji, dyskusji merytorycznej, nie ad personam, ponieważ ten sposób konwersacji nie prowadzi do zamierzonych efektów.
Jasne, będziemy tutaj też uczestniczyć w tych dyskusjach. Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Pozdrawiam, do usłyszenia.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.